Później idzie właśnie na takie programy, czy to u Stanowskiego, czy jak była u Kuby Wojewódzkiego i nie potrafi w ogóle się wytłumaczyć z tego, co ona robi. Jakby Krzysztof Stanowski bardzo dobrze ją podsumował, że ona w ogóle jakby nie przewiduje tego, co może się stać.
Gosia Brzezińska do kanału Koloseum Super Expressu, ze mną Wiktoria Jaroniewska.
Hejka, witam wszystkich bardzo serdecznie.
No i znajdujemy się po programie Clout MMA, nowa zawodniczka, rozumiem.
Tak, był mały transfer, że tak powiem. Dosyć niespodziewany. Ja sama, szczerze mówiąc, średnio z początku o nim wiedziałam. W ogóle dowiedziałam się na wakacjach, że jakby podpisujemy walkę właśnie z Clout MMA, ale bardzo z tego powodu się cieszę, bo dawno nie walczyłam, w sumie półtorej roku i szczerze czekałam właśnie na jakąś tam propozycję nową walki.
Czy to ze względu właśnie na ten brak propozycji ze strony Fejmu rozstały się wasze ścieżki, czy jeszcze ewentualnie taka droga powrotu jest?
Propozycje były, aczkolwiek no nie chcę mierzyć sił ponad zamiary, tak? Tak to się mówi chyba. I po prostu w Fejmie proponowano mi same już bardzo dobre dziewczyny, bo ja uważam, że ja nie jestem ani taka, wiesz, początkująca, więc początkujące nowe dziewczyny w Fejmie, nowe twarze nie chciały jakby stoczyć ze mną żadnej walki. No a zaś ja nie chciałam toczyć walk z dziewczynami, które trenują już po x lat. Dla mnie to, co tutaj robię, to powinien być fan, że tak powiem, i dlatego jakby przyszłam tutaj, bo tutaj jest jakby większy wachlarz dziewczyn, z którymi mogę walczyć po prostu.
Pojawiasz się tutaj z trzema wygranymi i twoją najbliższą przeciwniczką?
Dwie wygrane, jedna przegrana.
Tak, przepraszam bardzo. Dwie wygrane, jedna przegrana. Wygrana z Laluną i z Marti Renti. No i jak ty porównujesz te byłe przeciwniczki do tej, która teraz przed tobą, czyli do Marianny Schreiber, która co prawda dopiero pokazała nam się w jednej walce z Moniką Laskowską, ale wiem, że trenuje u trenera Mirosława i gdzieś tam pokazuje w swoich mediach społecznościowych, że nie daje za wygraną, więc jak ty się na to zapatrujesz?
No myślę, że musi jeszcze potrenować technikę, bo nawet jak <laughs> nagrywa jakieś takie zabawne filmy na swoje profile społecznościowe, na swoje media społecznościowe, to strasznie właśnie się odsłania, gdzie to jest tak naprawdę walka z cieniem, więc nie lekceważę jej na pewno. Ja no całe życie byłam sportowcem, więc na pewno nikogo nie lekceważę. Ale cieszę się, że mogę zawalczyć z Marianną. Zawsze jakieś nowe doświadczenie też. Ona jest trochę innych gabarytów niż poprzednie dziewczyny. Laluna była dosyć niska i bardziej taka zbita. Marti Renti była bardziej moich gabarytów. Szeja była cięższa, ale też mniej więcej mojego wzrostu, a tutaj Marianna jest troszkę wyższa, więc po prostu sprawdzę się z wyższą od siebie kobietą.
No właśnie, wspominasz, że starasz się mierzyć siły na zamiary, ale jednak ta walka z Klaudią Kołodziejczak była. Jak ty z perspektywy czasu na to patrzysz? Czego tak naprawdę zabrakło? Czy to kwestia doświadczenia? I czy teraz właśnie po niej wyszłaś z takim wnioskiem, że jednak to nie jest jeszcze ta liga?
Nie, ja po prostu bardzo się cieszę, że jakby przegrałam tamtą walkę, bo ona mnie najwięcej nauczyła. Tu nie chodzi o to, że ja nie miałam umiejętności, bo umiejętności jakby moje przygotowanie było bardzo dobre. Zabrakło po prostu głowy, no bo wiadomo, dwie walki wygrałam i wyszłam z nich totalnie bez szwanku. Tak naprawdę po Szei też wyszłam Bez szwanku, mimo tego, że jakby ja sama jakby tą walkę poddałam, ale właśnie przez to, że nie miałam tej głowy, że ludzie tak mi cały czas pisali, że jak ona mnie dopadnie, to mnie zmiażdży. Ja w tamtym momencie myślałam w ogóle, że mam złamany nos, a jakby po walce spojrzałam na lusterko i nie miałam praktycznie żadnego zadrapania, więc dużo mnie ta przegrana nauczyła i myślę, że po prostu tym razem tego błędu nie popełnię. Na pewno się nie poddam tym razem.
Wiesz co, tak starałam się szukać takiego jakiegoś punktu wspólnego między tobą a Marianną. Dlaczego was zestawiono razem? No i tak sobie myślę, że ty byłaś gdzieś zawsze bardzo aktywna na Twitterze. Marianna weszła...
Wydaje mi się, że to też dlatego.
Tak, Marianna weszła gdzieś tam z bardzo dużym zaangażowaniem właśnie w to medium społecznościowe. No i pytanie, jak ty oceniasz jej działalność tam, bo jest bardzo kontrowersyjna dla wielu. No i gdzieś tam dużo się o tym mówi bardzo.
Jest kontrowersyjna, ona dokładnie zdaje sobie sprawę z tego, co robi, ale później idzie właśnie na takie programy, czy to u Stanowskiego, czy jak była u Kuby Wojewódzkiego i nie potrafi w ogóle się wytłumaczyć z tego, co ona robi. Jakby Krzysztof Stanowski bardzo dobrze ją podsumował, że ona w ogóle jakby nie przewiduje tego, co może się stać. Mam wrażenie, że to, co ona dodaje, to jest takie strasznie nieprzemyślane, więc on jej doradził to, że jak zrobi sobie zdjęcie, żeby przeczekała 2 dni i zastanowiła się, czy na pewno warto dodawać takie wpisy. Wydaje mi się, że to jest idealna rada po prostu dla niej i jakby wiadomo, te wpisy są kontrowersyjne i jednak drażnią one ludzi, dlatego między nami są takie emocje, jakie są.
Wspomniałaś o technice Marianny, więc nie mogę się do tego nie odnieść, no bo też masz już...
Mój trener miał zawsze takiego fisia na punkcie techniki, więc ja, wiesz, ja też jakby bardzo dużo od siebie wymagam i jak widzę, że ktoś przy zwykłym ciosie prostym, druga ręka jest po prostu w kieszeni, no to już od razu mam takie, aha, <laughs> coś jest nie tak.
Może też dlatego, że no dość niedawno zaczęła. Myślę, że ten staż treningowy ma krótszy niż ty zdecydowanie.
Powiem ci, że ja teraz ponad rok nie trenowałam, jeśli chodzi o MMA, ale wiadomo, jest ta pamięć mięśniowa, wszystko też wraca bardzo szybko, no tak jak mówię, to, że nie trenowałam MMA, to nie znaczy, że nic nie trenowałam, więc tak, ona trenuje pewnie około pół roku, ja trenuję no może lekko ponad rok, tak bym powiedziała, ale wiadomo, jak jest. <laughs>
Z tego, co gdzieś tam dało się wywnioskować z programu, będziecie mieli przeznaczony program dla siebie, face to face.
Tak, dzisiaj się dowiedziałam o tym, więc...
No właśnie, i gdzieś tam pewnie z tyłu jeszcze zostawiacie trochę sobie na tę okoliczność.
Kochana, ja tutaj byłam bardzo dobrze przygotowana, więc no mówię, dzisiaj oglądałam 3 godziny programy.
O proszę! Pokaż, co tam masz.
Nie, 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 to zostawię już na program.
Nie, to zostaje.
3 godziny po prostu dzisiaj oglądałam. Wiadomo, też chciałam do tej walki się przygotować, zawsze do moich przeciwniczek jakby nie miałam z nimi złej krwi. Tutaj jest gdzieś, mimo tego, że się jakoś prywatnie nie znamy, no to gdzieś tam postać medialna Marianny mnie drażni i postanowiłam trochę lepiej się przygotować, więc
No a co cię właśnie tak najbardziej drażni w postaci Marianny?
no przede wszystkim chyba ta hipokryzja, ale no nie mogę się rozgadywać tutaj, no bo nie zostanie mi nic na program, prawda?
No jasne, ale ta hipokryzja była już przerabiana bardzo wiele razy, no bo...
Tak, ale doszły tutaj nowe wątki, więc po prostu muszę się do nich odnieść. Już w sumie teraz na tym first meetie do jednego wątku się odniosłam, no ale Marianna mówi, no i co z tego? No i to jest właśnie, albo jej też tłumaczenie na to, każdy popełnia błędy, każdy z nas jest trochę hipokrytą i po prostu mielenie w kółko tego samego. I to jest w ogóle nie branie jakby, nie ponoszenie żadnych konsekwencji za swoje czyny. No, mam wrażenie, że ona po prostu nie potrafi jakby tego przyjąć do siebie.
Kiedy ostatnio pani Włodarz walczyła z Martą Linkiewicz, to wspominała, że następną walkę chciałaby mieć taką, żeby zakończyć tę karierę z walkami wygraną. I ty jesteś kolejną dziewczyną, która pojawia się tutaj w federacji. Czy przeszłoby ci przez głowę, żeby zawalczyć z Lexi Chaplin i czy postrzegasz ją bardziej w kategorii tych zawodniczek, z którymi jeszcze nie chciałabyś walczyć, czy może gdzieś tam stawiasz się na podobnym poziomie?
Myślę, że jesteśmy na podobnym poziomie i niestety nie spełniłaby się przepowiednia Lexi, jeśli by ze mną zawalczyła, więc...
Czyli uważasz, że gdzieś tam miałabyś szansę i ewentualnie mogłoby dojść do takiego starcia?
Tak, myślę, że tak. Myślę, że to by było całkiem w porządku, ale ja walczę w MMA cały czas. Wiem, że Lexi walczyła z Martą Linkiewicz w kickboxingu, ale w kickboxingu, a ja jakby całe życie trenuję MMA i no nie mam zamiaru jakby zmieniać tej płaszczyzny. Walczę tylko w MMA, więc jeśli Lexi byłaby chętna, no to zapraszam MMA.
Wiktoria, wszystkiego dobrego w takim razie w Cloucie tobie życzymy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam Was.